Kiedy odpięłaś się od swojego ciała fizycznego, czy długo tam posiedziałaś w tym pokoju, czy przesunęłaś się gdzieś dalej?
Nie, szybko.
I gdzie teraz jesteś? W jakiej przestrzeni? Gdzie poszłaś?
Poszłam z moim przewodnikiem.
Jak on wygląda? Opisz go.
Taki pewny siebie. Jasna postać.
Co to jest za przestrzeń, do której dotarliście?
Śmieją się ze mnie.
Kto się z ciebie śmieje?
On i reszta.
Czy oni mają jakieś kolory?
Mhm.
No, jakie?
Różowe, niebieskie, żółte.
Dużo ich tam jest?
No, trochę.
Aha, czy oni wyszli ci na spotkanie?
Wyśmiewają się ze mnie.
Że co?
No, że nie popisałam się. Powiedziałam, że czekam na kolejne wyzwania.
Do kogo to powiedziałaś? Do nich czy do któregoś konkretnego?
Do niego.
Do niego, do swojego, tak? Dobrze. I jak mu na imię?
Daniel?
Daniel. Danielu, zwracam się teraz do ciebie. Jaką formą energii jesteś?
Jego światła.
Energią światła. Mhm. Czy jesteś jej opiekunem urodzeniowym?
Tak.
Czy towarzyszysz jej tylko w tej inkarnacji, czy jeszcze w innych?
Nie, zawsze.
Czy były takie momenty, w których szczególnie jej pomagałeś, o których ona nie miała pojęcia?
<laughs> Zawsze jej pomagam. Nie wie, którą ścieżką podążać.
A czy obecnie jest na właściwej ścieżce?
Tak.
Danielu, kto przyprowadził dzisiaj Izę na tą sesję?
Ona sama
Dlaczego tu przyszła?
ma wątpliwości co do siebie, swoich mocy.
Danielu, znasz ją z wielu inkarnacji. Kim jest twoja podopieczna?
To jest istotą światła. Ma nieść światło. Pomagać ludziom.
Mhm.
Wspierać ich.
Oczywiście. Mhm.
Dawać swoją miłość bezwarunkową, której ma bardzo dużo. Ja jej o tym przypominałem czasem, nie słucha.
Dzięki.
Jest zagubiona.
Jak ty widzisz swoją podopieczną? Jakie są jej dary i talenty?
Przekazuje światło innym. Pomaga im wzrastać. No, musi pracować nad sobą. Musi po prostu skupić się na tym, żeby wzmacniać siebie.
Danielu, czy ta inkarnacja, którą Izabela zrobiła jako Elizabeta, czy wciąż w jakikolwiek sposób ma wpływ na jej obecną inkarnację jako Izabela?
Tak. Powtarza te błędy.
Czyli zapomina o sobie.
Tak.
Przedkłada innych ponad siebie.
Tak.
Czy dlatego pokazałeś jej dzisiaj tą inkarnację, żeby jej to przypomnieć?
Tak. Bo jej wcześniej nie widziała.
Ale wcześniej co?
Nie widziała jej.
Nie widziała wcześniej tej inkarnacji. Danielu, chciałbyś jej przekazać od siebie.
No, żeby się nie poddawała. Dużo pracy przed nią. Zawsze może się zwrócić do mnie.
A powiedz mi, Danielu, ty jesteś formą anielską czy archanielską?
Anielską.
Anielską. W jaki sposób można was poprosić o pomoc?
To wystarczy powiedzieć, pomyśleć, dać intencję. My to wszystko słyszymy. To wam ludziom się wydaje, że nie słyszymy. My wszystko słyszymy. Wasze myśli, emocje, uczucia. Tylko musicie wierzyć. A wy szybko chcecie, a nie wierzycie. Poddajecie się szybko.
A powiedz mi proszę, dlaczego dla jednych osób te manifestacje, spełnianie się tych próśb jest takie szybsze, a dla innych wolniejsze? Od czego to zależy?
Od wiary.
Od wiary.
Coś manifestujesz i nie wierzysz w to, to nie otrzymasz. Musisz w to wierzyć, to co chcesz otrzymać.
Na przykład Izabela składa do ciebie prośbę. Czy możesz mi powiedzieć, jaki jest proces, co ty z tym wtedy robisz?
No, działam. Podsuwam jej ludzi, sytuację, energię, znaki.
Czy Izabela jest osobą posiadającą dar telepatii?
Nie.
Nie. A czy posiada dar jasnowidzenia?
Tak.
Czy posiadała go jeszcze we wcześniejszych inkarnacjach? Czy tylko w której inkarnacji posiadała też dar jasnowidzenia?
Tak.
Proszę, pokaż jej to teraz w obrazie.
Była taką znachorką.
Ach, była znachorką. Mhm. Czy to była starsza kobieta, czy młoda?
Tak, starsza.
Starsza kobieta.
Była sama.
Była sama, żyła sama.
Taka ślepianka.
Mhm. Żyje w lepiance. Mhm. Duża ta lepianka?
Mała.
Mhm.
Bardzo mała.
A jak jej się żyje?
Jest szczęśliwa, ludzie ją lubią.
Jak ona uzdrawia tych ludzi?
Ziołami.
Ziołami. Mhm.
Robi mieszanki.
W jaki sposób ten jej dar jasnowidzenia pracuje?
Ona wie, kto przyjdzie. Komu jak pomóc. Ona widzi wszystko, jakie ma problemy, to z czym przychodzi.
Czy ona wielu ludziom pomogła poprzez swój dar jasnowidzenia?
Tak.
Mhm. Co to był za kraj, w którym ona wtedy żyła jako znachorka?
Ameryka Południowa.
Ameryka Południowa. W którym to było roku?
1761.
Jakiej ona wtedy była nacji?
Taka Portugalka, jakaś Brazylijka.
Mhm. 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 Czy ona była jakąś Indianką?
Tak.
I jak ci na imię?
Eleonora?
Eleonora. Danielu, co takiego zamierzyła sobie twoja podopieczna na obecną inkarnację?
Wiara we własne możliwości, cierpliwość, ukochanie siebie i wiara w siebie.
Pięknie. Gdzie dalej ją poprowadziłeś? W jaką przestrzeń przeszliście?
Uczymy się, no mówię jej, co źle robiła, ale żyć dla siebie bardziej.
A co mogła zrobić lepiej? Bardziej dla siebie.
Ona mówi, że chce poprzebywać tutaj, naładować się. Mówi, że jej tu dobrze i zostanie na chwilę. Taki pusty pokój, dużo kolorów, kolorami się regeneruje. Lubię różowy i błękitny.
Spójrz teraz na swoje ciało i powiedz mi, jakiego ono jest teraz koloru po powrocie ze swojej ziemskiej inkarnacji.
Żółte, a nie błyszczy za bardzo.
Nie.
Oddycham tymi kolorami, zmienia się od razu. Na błyszczące.
Czy ty posiadasz jakiś swój kolor?
Różowy.
Różowa jasna, czy różowa taka bardziej intensywna?
Jasna.
Jasna różowa.
Ze złotym.
Mhm.
Chyba tym razem chcę jakiegoś mężczyznę. Szukam jakiegoś przystojnego.
Czy to jest takie ważne dla ciebie mieć ładne, przystojne ciało?
Mhm. <laughs> Lubię się podobać innym. Jakiś taki blondyn fajny.
Pomiędzy blondynem a kim?
No, różnymi innymi postaciami przewijającymi się. Ale jeszcze nie wiem, co będę przepracowywać.
A od kogo to zależy, co będziesz przepracowywać?
No, ode mnie. I Daniel też mi podpowiada.
Od ciebie.
Na tym rozeznaniu mi mówił. Są jeszcze trzy postacie do Daniela, tylko większe.
Podobne do kogo?
Taki respekt.
Czy któraś szczególnie z tobą rezonuje? Spośród.
Tak, a największa.
Podaj mi swoje imię.
Gabriel.
Gabriel. Witaj, Gabrielu. Tak sobie właśnie poczułam, że to jesteś ty.
<laughs> Też cię czuję.
<laughs> Gabriel, dziękuję. Czy ty jesteś jednym z opiekunów Izy? Mhm. Czy jest coś, co chciałbyś dzisiaj przekazać swojej podopiecznej?
Żeby się nie bała. Była silna. Zawsze ją wspieramy. Zawsze ma wsparcie w innych ludziach. Takich jak ty.
Czy ona będzie jeszcze w jakikolwiek sposób pomagać innym ludziom w swoim życiu, w tej obecnej inkarnacji?
Powinna pomagać ludziom wzrastać na swoich doświadczeniach. Dużo przeżyła. Ma się czym dzielić.
Czy ona może używać swojego daru jasnowidzenia w pomocy innym ludziom?
Oczywiście, że tak. Musi ćwiczyć i wierzyć w siebie. To jest najważniejsze.
Czy jest cokolwiek, co blokuje jeszcze tą wizyjność u Izabeli?
Głowa blokuje. Ma jakieś blokady na nią nałożone.
Kto jej to zrobił? Kto to na nią nałożył?
To jest z rodziny.
To była kobieta czy mężczyzna?
Była kobieta.
To była kobieta, czy to była młoda kobieta, czy starsza kobieta?
Młoda, w średnim wieku.
Czy to był ktoś, kogo znała Izabela?
Tak.
Dobrze, proszę, pokaż jej teraz w obrazie tą istotę.
Podaj mi swoje imię.
Natalie.
Natalie, powiedz mi zatem, co to jest za wyzwanie, które sobie zaplanowałaś na obecną inkarnację? Co chcesz sobie przepracować?
Ja muszę liczyć na siebie.
Czy jest coś, czego brak Izabeli?
Mhm.
Czego jej konkretnie brak?
Zdecydowanie. Przywiązuję się do kogoś i myślę.
Przepada.
Tak.
<laughs> Natalio, czy jest coś, co chciałabyś dzisiaj przekazać swojemu wcieleniu Izabeli?
Ona w głębi duszy wie, co robić. Po prostu, żeby wierzyła w siebie i
Wcisnęła.
cisnęła <laughs> dokładnie. Ona będzie pomagać ludziom. Będzie robiła to, co kiedyś. Może dołączy się do jakiejś grupy. Albo ją sama stworzy.
Jakie jeszcze dary posiadasz? Czy tylko dar jasnowidzenia, czy jeszcze jakieś?
Odczuwania innych. Emocjonalnie czuję.
Czy zechcesz jej przesłać jakikolwiek obraz z przyszłości? Coś, co jeszcze zamierzyłaś w swojej podróży?
Oj tak. <laughs>
<laughs>
Będzie dużo szczęścia. No, będzie spełniona. Będzie realizować swoje marzenia, plany. Wszystko, co chce, osiągnie.
Jak ją teraz widzisz? Jak jej to pokazujesz ją samą teraz?
Bardzo szczęśliwą.
Czy ona jest już starsza, czy w podobnym wieku co teraz?
Tak około za 10 lat. Taka 40.
Pięknie.
Ma jakieś połączenie z tobą.
Czy my się w ogóle znamy z jakiejkolwiek innej inkarnacji?
Tak.
Tak? A z której?
Tej, gdzie była lekarką. Ty byłaś mężczyzną.
Czy ja byłam jednym z jej pacjentów?
Nie.
A kim?
Ty byłaś jej mentorem.
Aha, to ode mnie uczyła się tego zielarstwa.
Tak.
Rozumiem. Jak mnie teraz widzisz?
Jako guru prowadzisz grupę ludzi. Jesteś mądry. Ja się od ciebie uczę. Widzisz dużo ludzi. Bardzo dużo ludzi.
Czy jest jeszcze coś, co mamy wiedzieć dzisiaj?
Wszystko pokieruje się tak, jak ma się pokierować. Wszystkie wydarzenia, sytuacje, ludzie będą w odpowiednim czasie. I ona będzie wiedzieć, co będzie robić, co będzie miała robić. To już zna swoje przeznaczenie.
Tylko trochę cierpliwości.
Tak.
<laughs> Czy ty sobie wypracowujesz teraz cierpliwość, tak?
Tak.
No tak, po to też schodzimy tutaj na ten plan. Naukę cierpliwości, to prawda.
Widzę, jak uczy się od ciebie. Jakieś szkolenia. Dużo ludzi.
Już jestem starą babunią?
Nie. Dalej taka piękna młoda. Zawsze piękna będziesz.
Dziękuję, że spotkałyśmy się i w tamtej inkarnacji, i w obecnej.
Ci dziękuję.
Ta inkarnacja tego blondyna, którego sobie wybrałaś wtedy, co to była za inkarnacja? Czy ty chcesz jej pokazać jeszcze to?
Tak.
Kim ona wtedy była?
Bardzo znaną osobą.
Tak?
Mhm.
Mhm, jakimś takim celebrytą?
Medialny, tak.
A w jakim to było roku?
1860, któryś trzeci. Jakiś show, celebryta, chyba aktor.
I w jaki sposób zakończyła się ta inkarnacja?
Szybko zmarł.
Z jakiego powodu?
Narkotyki.
Czyli to już za tobą.
Miała doświadczyć
A co miała doświadczyć właśnie takiego upadku?
zabawy.
Zabawy. Szybko i mocno.
Mhm.
Mhm, rozumiem. Którąś inkarnację gdzieś tam poświęcamy sobie jednak na tą zabawę. Czy jest jeszcze coś, Natalii, co chciałabyś dzisiaj przekazać? Co jest ważnego dla Izabeli, aby dzisiaj się dowiedziała?
Żeby słuchała się siebie, żeby siebie pokochała. Dzięki tej miłości będzie mogła pomagać innym wzrastać. Dopóki siebie nie pokocha, to nie będzie mogła nic zrobić. Będzie blokowana.
Czy jest jeszcze coś, co chciałabym Ci pokazać, podzielić się z Izabelą dzisiaj? Wszystko. Dziękuję Ci pięknie za ten proces. Dziękuję Ci pięknie za to, że przyszłaś dzisiaj.
Hej!
Przeżyłam, przeżyłam tyle strachu, tyle strachu.
<laughs> Przeżyłam, ale tak tyle płaczu, tyle łez wylanych.
Ile łez utoczyłam. <laughs>
Ojejku, czuję się taka ciężka.
Dam Ci coś teraz do picia. Tak, normalne, nic się nie przejmuj, wszystko jest <laughs> pod kontrolą. Czy chcesz się napić czegoś ciepłego?
<laughs> A napiję się chętnie, no. Ale ty jak mówiłaś te światło, to ja po prostu byłam taka gorąca. Zaczęłam taki gorąc, taką energię, po prostu szok. Szybko nam poszło chyba, co?
2,5 godziny chyba. Ty jesteś do tego stworzony.
Tak. O kurde.
A u ciebie normalnie tak pięknie płynęło, spokojnie, pytanie za pytaniem, ciach, ciach, ciach.
Kurczę, nie wiem.